Here we go!
O nie, drzwi się zatrzasnęły, ale zdążyłem tu wyjść. O nie, klapa się poruszyła, chłe chłe chłe. Widziałem, że przede mną wparował cyjanowy do tego elektryka. A idź, widzicie, i jeszcze wspólnika nam tu zadźgał, co za cymbała, on piwnicą polazł gdzieś indziej, nieładnie tak. Kto? Gdzie? Wspólnicy, bo pewien osobnik o nazwie Pralka, automat czy jak kto woli wlazł do piwnicy. Jakiej piwnicy? No tam, gdzie oszuści wchodzą do tej klapy i była to cyjanowa pralka. Cyjanowy był od pierwszej rundy podejrzany. Okej, nieprawda.
No,
Dobra, ostatnie zadanka do góry zostały, biegniemy je zrobić i wygrywamy z okrutnikami. O, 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 klapa, klapa się ruszyła, teraz trzeba tam wytropić i zobaczyć, jaki kolorek tam wylazł na tajniaka. To różowy oszust, szczerze to czułem, że to on jest intruzem, lecimy guziora uderzyć i naskarżyć wspólnikom na tego cymbała. Wspólnicy, różowy oszust na moich oczach wylazł z klapy, jak nie to czerwony ty wylecisz. Okej, nieprawda, że ja, prawda, prawda, bajo, następnym razem strzeż się wspólników oszuście.
Bye, have a great time.
Nie no serio, oszust musiał włączyć teraz sabotaża. Pamiętajmy o tym, że jak są sabotaże, to ważniejsze są one od zadanek, bo jak nikt z nas tego nie zrobi, to oszuści nas pokonają, więc lecimy tam pomóc wspólnikom. Ej, chwila, chwila, przecież nie ma ani kabli, ani karty, bo nie mamy komandasków. Jeszcze drzwi mi z kafeterii zamknął cymbał pieroński. Oszust, oszust, oszust na sto procent to jest. Ej, a co ten tutaj robi? Czemu on też kable oszukuje?
Czemu on też kable oszukuje?
Halo, powiedzcie mi to.
Halo, powiedzcie mi to.
Mam dwóch oszustów, dwóch oszustów, to idziemy powiedzieć i łatwiutko mamy wygraną z wspólnikami. Wspólnicy, mam dwóch oszustów, to rudy i kaktusowy są oszustami. Czemu? Co? Dlaczego ja? Venqu, nagrywasz? Jak nagrywasz, to pozdro z TikToka. Ta dwójka, weźcie mi powiedzcie, co wy przed chwilką robiliście za zadanka. No ja robiłem kable. No ja też. No to teraz wiecie czemu wiem. Bo nie mamy komandasków, bo są ustawione na zero, czyli nie ma ani karty, ani kabelków, kochani impostorzy. Aha, dwieście I Q. Mądry wspólnik z ciebie, Venqu. Wyrzućmy najpierw rudego, a później kaktusowego wspólnicy.
Bye, have a great time. Easy!
Wspólników wbij do nas na Discorda i uderz głową w suba.